Cześć, ja jestem Przemek Karasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie rozmawiamy o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle. A dzisiaj powrót do korzeni, czyli masaż klasyczny. I to będzie masaż klasyczny brzucha, taki jak w Zborowskim, z kilkoma moimi modyfikacjami. Nie przedłużając wstępu, czołóweczka i lecimy z tematem. Zacznijmy masaż. Zwróćcie uwagę, że stoję po lewej stronie mojej modelki. Mnie uczono w ten sposób, że moją lewą ręką zakrywam prawą stronę podbrzusza, ponieważ w tej okolicy znajduje się wyrostek robaczkowy i nie chciałbym poprzez zbyt intensywny masaż spowodować jego zapalenia. Jeżeli byłaby tutaj blizna, nie muszę tego robić. Po prostu wtedy pytam się, czy był wyrostek robaczkowy usunięty. Jeżeli tak, no to wiem, że już nie spowoduje jego zapalenia. Ale dobra, to jest pierwsza modyfikacja tego, co pokazuje Zborowski. No i teraz lecimy z głaskaniami. Pierwsze głaskanie wykonuję od wyrostka mieczykowatego po łuku do pępka i to jest głaskanie okolicy żołądka. Drugie głaskanie przez prawy łuk żebrowy. Mamy tutaj okolice wątroby. Trzecie głaskanie okrężnie, spiralnie idę zgodnie z ruchem wskazówek zegara, kończąc na lewym podbrzuszu czy na okolicy lewego biodra. Jeszcze raz. Głaszczę. Idę w tym kierunku, ponieważ w tym kierunku idzie sobie jelito grube i są przepychane masy pokarmowe, masy kałowe. Nie chcę działać przeciwko temu naturalnemu kierunkowi. Czwarte głaskanie. Idę właśnie w górę, w poprzek i w dół, tak jak idą jelita. I piąte głaskanie. Robię sobie kierownicę. Dobra, czyli prawą ręką kręcę kółka, a lewą rękę dostawiam tam, gdzie to możliwe. I znów idę zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli zgodnie z ruchem mas pokarmowych. To były głaskania. Czas na rozcieranie. Dokładnie te same pasma. Ja sobie zrobię to rozcieranie akurat tutaj czterema palcami, czyli rozcieranie okolicy żołądka, rozcieranie okolicy wątroby, Rozcieranie spiralne. Zaczynam przy pępku i coraz większymi ruchami aż do tutaj do lewego kolca biodrowego przedniego górnego. Jeszcze raz. Mógłbym oczywiście zrobić to nasadą ręki czy grzebykowo, ale moja modelka się spina, bo ma łaskotki. I ostatnie rozcieranie zrobię w górę, w poprzek i w dół, kończąc znowu w okolicy lewego kolca biodrowego przedniego górnego. Dobra, czas na ugniatania. Oczywiście Wam pokazuję tylko te techniki. Normalnie jest tak, że głaszczę, rozcieram, głaszczę, rozcieram, głaszczę, ugniatam, wplatam głaskanie, kolejne ugniatanie i tak dalej, i tak dalej. Ja pokazuję tylko techniki. Wybierzmy sobie jakieś fajne ugniatania. Po pierwsze zrobimy duże V, czyli od spojenia łonowego biegnę do prawego podżebrza, potem do lewego. I ja wykonam sobie ugniatanie poprzeczne, czyli na dwie ręce, czyli to, które ma charakter pobudzający. Jeżeli chcecie zrobić masaż rozluźniający, bo na przykład wasz pacjent ma jakieś zaparcia i należy tkanki rozluźnić, to wtedy wykonałbym ugniatanie podłużne, czyli jednorącz, tak jak teraz. Najpierw do prawego podżebrza, teraz do lewego. Moja modelka zaraz wyskoczy stąd ze śmiechu, ale twardo się trzyma. Dobra, to było duże V. Teraz zrobimy sobie ugniatanie boczków i to wygląda w ten sposób, że raz jeden, raz drugi ugniatam, idąc w górę. Dobra. Kolejne ugniatanie, jakie mamy, to ugniatanie po okrężnicy, czyli będę szedł w górę, w poprzek i w dół. I zrobię sobie ugniatanie poprzeczne. Ono jest trudniejsze, ponieważ tutaj trzeba zmienić kierunek, czyli przestawić ręce i znowu zmienić kierunek, przestawić ręce. Czyli hop, przestawiam się. Ugniatań nie należy robić zbyt głęboko, ponieważ pod mięśniami są narządy wewnętrzne, ich ruszać nie chcemy. Dobra, kolejne ugniatanie to będzie duży X. I teraz musicie się skupić. Będę robił ugniatanie od prawej strony w górę, a następnie od prawej strony w dół. Czemu w tych kierunkach? Ponieważ tutaj nie idę przeciwko kierunkowi mas kałowych, tu nie idę przeciwko kierunkowi mas kałowych czy tam pokarmowych, zależnie na którym odcinku. Gdybym robił w tym kierunku, no to jelita, które pracują w tą stronę, szedłbym przeciwko nim. Gdybym robił w tym kierunku, znowu przeciw naturalnemu ruchowi mas pokarmowych, więc robię od prawej strony Do lewej i od prawej strony do lewej. Ok, wytrzymaj jeszcze chwilę. Śmiechu co niemiara. Dobra. Ok. Zostało nam jeszcze tylko jedno ugniatanie, chociaż Zborowski rozbija to na dwa. I teraz zostańcie ze mną. Zborowski mówi tak, idziemy sobie od pępka na bok, w górę, na bok i w dół, czyli mamy taki plusik albo krzyżyk, a inne ugniatanie mówi idziemy po skosie, po skosie, po skosie i po skosie. Ja tak samo jak w masażu sportowym łączę sobie to, więc wychodzi mi takie słoneczko czy gwiazdka, że idę w 8 kierunkach świata i zrobimy to ugniataniem poprzecznym, żebyście zobaczyli, jak ja to chwytam, a potem ugniataniem podłużnym, żebyście zobaczyli, jak ja to chwytam po jednym razie, bo mi modelka więcej nie wytrzyma, ona już się śmieje. Ok. Idę sobie w poprzek, w bok. Zmieniam ręce w poprzek, po skosie, poprzek, w górę, poprzek po skosie, w poprzek, w bok. Przestawiam ręce, skos w dół, w dół do spojenia łonowego, oczywiście nie za daleko i skos. Ok, było 8 ugniataniem poprzecznym, to 8 ugniataniem podłużnym. Tu jest łatwiej, nie muszę sobie zmieniać aż tak bardzo rąk, chociaż tu już mi będzie wygodniej na drugą rękę. Przy ugniataniach już nie muszę oszczędzać wyrostka robaczkowego, to dotyczyło bardziej głaskań i rozcierań. Dobrze, nawet chyba 9 razy zrobiłem. Można oczywiście pougniatać sobie prosty brzucha, osobno prawą, osobno lewą jego część. Dobra. Były ugniatania, no to co? Lecimy z oklepywaniami i ja tutaj lubię sobie zrobić wymiatanie, czyli także uderzam tylko tymi trzema palcami. A, moja modelka nie chce, więc szczypanie. O, jeszcze lepiej, bo się spięła. <laughs> Dobra, spokojnie, mamy masaż izometryczny. To może łyżeczką, czyli tak, żeby odgłos był pusty. O, to znosi. Dobra, wibracja. Wibrację wykonuje się, ja nie potrafię robić wibracji, ale ta na brzuchu jest akurat bardzo łatwa. Robi się rękoma jak do modlitwy, więc jest łatwo. Albo robię tak, że rozsuwam sobie tkanki brzuszne i teraz Idąc sobie kółeczkami dookoła pępka w prawo, o, zmachałem się, więc jeszcze raz przegłaskanie, roztrząśnięcie na jedną stronę, na drugą, roztrząśnięcie na dwie, przegłaskanie i finish. Proste, proste, max 10 minut i tyle. Jeżeli uważasz, że ten odcinek był merytoryczny, przydatny, wniósł coś do Twojej wiedzy, zostaw lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem lub komentarz. To bardzo pomaga budować zasięgi, a chciałbym dotrzeć do jak największej ilości ludzi, w czym możesz mi pomóc. Raz jeszcze dzięki za oglądanie. Na razie, cześć!